Szczęść Boże strzelcom nie tylko wyborowym. Konfederacja życzy możliwości nieskrępowanego doskonalenia się w sztuce celnego strzelania, która to sztuka jest, jak mniemamy, rodzajem patriotycznej sztuki kaligrafii. Badania dowodzą, że kto pięknie pisze, ten ma lepsze wyniki również z przedmiotów ścisłych. I naszym zdaniem, kto celnie strzela lub nawet, będąc jak pan poseł czy ja okularnikiem, kto stara się celnie strzelać, ten podnosi swoje patriotyczne kwalifikacje. I dlatego powinien nas cieszyć projekt ustawy zatytułowany w taki piękny sposób w poprzedniej redakcji Strzelnice, postawy patriotyczne, a liści, wczytawszy się w tej ustawę, w tę ustawę, dopatrujemy się tutaj przypadku typu lub czasopisma, tak? Strzelnice lub inne inwestycje. No, na szczęście dramaturgia tego posiedzenia, ciekawa i urozmaicona, sprawia, że państwo autopoprawką wykreślacie swoje lub inne inwestycje, wykreślacie kształtowanie postaw patriotycznych, zostawiacie strzelnice. I tu znowu powinniśmy się cieszyć, no tak, ale to strzelnice na uczelniach, szanowni państwo. My jesteśmy zdania, że większość uczelni państwowych należałoby, jakby to powiedzieć, postawić w stan likwidacji, prąd odłączyć, zaorać, gdyż są to wylęgarnie lewackich trolli, które z tytułami doktorskimi, profesorskimi nękają polskie życie publiczne, uprawiają antypolską, niemiecką, anglosaską, żydowską, czasem i moskiewską propagandę wymierzoną w polskie tradycje, w polską świadomość, wrażliwość historyczną. W związku z tym, ponieważ nikomu źle nie życzymy, życzylibyśmy Polakom, żeby te uczelnie zostały po prostu odłączone od państwowego koryta, od budżetu państwa i wtedy wobec tego niech sobie tam budują, co chcą. Jedni strzelnice zechcą, inni może chlewnie, a trzeci jakiś tam ogródek do terapii zajęciowej dla znękanej profesury genderowej. Nie wnikalibyśmy w to. Ale państwo uważacie, że trzeba specjalnej ustawy, żeby pozwolić na to, czego prawo i tak nie zakazuje. Prawo tego nie zakazuje. Uczelnia mogłaby coś takiego zrobić, ale hoplofobiczne przesądy są tak najwyraźniej ugruntowane w tym, co zostało z narodu polskiego, co już może jest coraz mniej narodem, a coraz bardziej materiałem etnograficznym, że bez ustawy ani rusz. Trudno tę rzecz poprzeć, trudno się sprzeciwiać. Będę rekomendował mojemu kołu wstrzymanie się od głosu w tej sprawie.
Dziękuję. Dziękuję. Pan poseł Mirosław Suchoń w imieniu koła Polska dwa tysiące.